Tu i teraz. Informacje, relacje, rozmowy.
Tu i teraz, zgodnie z zapowiedzią, porozmawiamy trochę o historii. W studiu gość Marcin Pietras ze Stowarzyszenia Trybunalska Alternatywa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Wczoraj, 7 października, obchodziliśmy rocznicę ogłoszenia niepodległości Polski przez Radę Regencyjną. Najpierw może wyjaśnijmy, czym była Rada Regencyjna, bo nie każdy wie, że miało w Polsce ponownie pojawić się król.
Dokładnie, Rada Regencyjna była takim ciałem kolegialnym, które na czas, że tak powiem, bezkrólewia miało pełnić władzę.
No i 7 października 1918 roku ogłoszono taki dekret o tym, że Polska jest już niepodległa.
Dokładnie, zostało to opublikowane w Monitorze Polskim przez tąże Radę Regencyjną. Warto wspomnieć, że to proklamowanie de facto niepodległości, jej autorem był Józef Ostrowski, można powiedzieć nasz ziemianin, nasz tutaj rodak, powiedzmy, z województwa łódzkiego, bo jest to mieszkaniec, był to mieszkaniec Maluszyna w gminie Żytno, powiat radomszczański.
Tak, Maluszyn to na samym krańcu województwa łódzkiego, tam jest taki most graniczny między województwami.
Zgadza się.
Rzeczywiście. Natomiast dlaczego, zanim jeszcze o Ostrowskim porozmawiamy, to wróćmy do tego, dlaczego świętujemy 11 listopada, a nie 7 października.
No, tak się przyjęło. Myślę, że to jest związane z tym, że wówczas Rada Regencyjna 11 listopada przekazała władzę wojskową Józefowi Piłsudskiemu, a 3 dni później, 14 listopada, władzę cywilną, czyli już od 14 listopada Józef Piłsudski przejął pełnię władzy.
Czyli Piłsudski jakby uznawał Radę Regencyjną, bo wiele osób twierdzi, że to była Rada Regencyjna powołana przez zaborców, prawda, austriackiego i pruskiego.
No, ciężko byłoby przejąć władzę od kogoś, kogo się nie uznaje.
W związku z tym, no, wypadałoby chociaż od czasu do czasu wspomnieć o tej dacie 7 października 1918 roku i o tym, że w zasadzie przez krótki czas byliśmy też monarchią, prawda, bo to nie był jednoosobowy regent, tylko rada, trzyosobowa Rada Regencyjna.
Dokładnie, byliśmy... Ta Rada Regencyjna, trzyosobowa, czy wówczas mieliśmy Królestwo Polskie, monarchię, no to się zmieniło już.
Wojsko mieliśmy też.
Dokładnie, Rada Regencyjna sprawowała władzę również już nad Wojskiem Polskim, bo Wojsko Polskie złożyło im przysięgę. Rada Regencyjna powołała również, chociażby generał Rozwadowski został powołany na szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, więc ten już zrębek państwowości właśnie za czasów Rady Regencyjnej powstał I został później przekazany Józefowi Piłsudskiemu.
Rozwadowski, który był jednym z bohaterów Cudu nad Wisłą, prawda?
Dokładnie.
Józef Ostrowski, postać z naszego regionu, z powiatu radomszczańskiego. Wy byliście ostatnio w Maluszynie.
Dokładnie, bo ja przyznam, że niedawno się dowiedziałem, że właśnie regenta mamy na naszym terenie, że jeden z regentów wywodzi się tutaj z naszych okolic, czyli Józef Ostrowski z Maluszyna. W Maluszynie się narodził, w Maluszynie również zmarł. Wybraliśmy się na jego grób, na zabytkowym cmentarzu w Maluszynie. Spoczywa w podziemiach kaplicy Świętej Barbary, kaplicy, którą zresztą sam ufundował.
Ale ta kaplica jest zamknięta na razie.
Znaczy ona nie jest na co dzień dostępna, ale dzięki uprzejmości lokalnego księdza proboszcza do tej kaplicy i do grobu Józefa Ostrowskiego mieliśmy dostęp, mogliśmy złożyć kwiaty, zmówić krótką modlitwę.
Mieszkańcy pamiętają o tym, kim był Ostrowski?
Z tego, co ja wiem, lokalna społeczność kultywuje pamięć w ogóle o Ostrowskich, tak, bo to jest o tej całej rodzinie. Jedna ze szkół w jednej z miejscowości pod Maluszynem nosi imię właśnie rodziców Ostrowskiego, nie samego Augusta Ostrowskiego, ale jego rodziców. Więc myślę, że z tego, co ja wiem, to w tej lokalnej społeczności tak. No trochę szerzej nie jest znany, a szkoda.
No właśnie, a poza tym on prowadził dość szeroką działalność społeczną, prawda? Bo był właścicielem ziemskim.
Tak, był właścicielem ziemskim. On oprócz wykształcenia prawniczego, który zdobył, również kształcił się między innymi w Berlinie w zakresie nauk przyrodniczych. Jako właściciel ziemski, no poza tym, że rozwijał działalność rolniczą, również widział potrzebę, że tak powiem, zaspokojenia lokalnej społeczności, tak byśmy to dziś nazwali. Ufundował między innymi
W szkołę.
szkołę, szpital, stworzył kasę zapomogowo-pożyczkową, czy nawet coś, co wydaje się wówczas takim dziwnym tworem jak fundusz emerytalny.
No właśnie, bo kto wtedy emerytury płacił? Przecież państwa polskiego jako takiego nie było. Byliśmy pod zaborami. Emerytur też w zasadzie wtedy nie było.
Dokładnie, no zabezpieczeniem emerytalnym były rodziny tak naprawdę.
Tak.
Jeszcze wspomnę, że również zawiązał straż ogniową, no dziś byśmy powiedzieli straż pożarną.
No w wielu przypadkach to właśnie właściciele ziemscy tworzyli dzisiejsze OSP. Często gdy wspominamy o tym, że 100 czy 110 lat temu powstała jakaś jednostka, to mówi się o tym, że jej twórcą był zazwyczaj właściciel ziemski czy osoba, która była bardziej majętna. Ostrowski krótko cieszył się wolnością Polski.
No tak, z naszej niepodległości nie nacieszył się zbyt długo, bo w 1918 po przekazaniu władzy Piłsudskiemu ta Rada Regencyjna została samorozwiązana. On jeszcze przez krótki okres tworzył takie zręby, czy też podstawy prawno-ustrojowe naszego państwa oraz wrócił do swoich rodzinnych stron, czyli do Maluszyna, gdzie zmarł w 1923 roku.
No tak, bo jeśli Polska była republiką, to on marzył w zasadzie o monarchii.
No dokładnie tak, ponieważ to pod koniec listopada 18 roku powstała Polska Republika. Królestwo Polskie zniknęło.
I ostatnim królem Polski był, według niektórych, kto? Mikołaj I. A według historiografii oczywiście Stanisław August Poniatowski, tak.
Poniatowski.
Natomiast mówi się o tym, że była detronizacja króla polskiego, w związku z tym no, powinien ten Mikołaj I, wcześniej Aleksander I też powinni być uznawani za naszych królów. Ale to są dywagacje historyków.
Dokładnie, niech już historycy się tym zajmą, niech ocenią.
A my musimy pamiętać o naszym, jak mówią młodzi dzisiaj, ziomalu, tak? Czyli o regencie Ostrowskim, który pochodzi z Maluszyna, z powiatu radomszczańskiego.
Dokładnie, ponieważ no, nie wiem, czy wspomniałem, ale to on jest uznawany właśnie za osobę, która tą proklamację niepodległości zredagowała, tak? On jest autorem.
Ma pan tutaj ksero. Wielka godzina, na którą cały naród polski czekał z upragnieniem, już wybija. Zbliża się pokój, a wraz z nim ziszczenie nigdy nieprzedawnionych dążeń narodu polskiego do zupełnej niepodległości. I rzeczywiście podpisany Józef Ostrowski, oczywiście też Zdzisław Lubomirski i Aleksander Kakowski i premier, jak to wtedy mówiono, prezydent ministrów Jan Kucharzewski. Bardzo dziękuję. Marcin Pietras, Trybunalska Alternatywa. To na razie tyle.
Dziękuję również. Do widzenia.
Tu i teraz.